Dlaczego dzieciom? To pytanie pojawia się wielokrotnie, zresztą nie tylko przy okazji Fatimy. Dlaczego trojgu prostych pastuszków, młodych dzieci?
Bo myślę, że kiedy spojrzymy w ogóle na świat objawień maryjnych, to w większości są to dzieci. Powód jest prosty. Dziecko nie potrafi kłamać. Dziecko nie potrafi jakby pisać.
Mimo że Łucja była nazywana przez mamę kłamczuchą przez jakiś czas. Tak?
Tak. I powiem jeszcze, Maria Rosa niemalże do ostatniego dnia swojego życia, mimo że Kościół wypowiedział się autorytatywnie, nie była przekonana co do autentyczności objawień. Jak tata Łucji uwierzył od pierwszego dnia jej,
Brawo mężczyźni.
<laughs> to Maria Rosa nie była przekonana do końca o autentyczności. Co ciekawe, ale jeżeli tutaj mówimy też o Marii Róży, mamie, to mimo wszystko była posłuszna Kościołowi. Kiedy biskup prosił, żeby poszły z Łucją do oddalonej miejscowości, żeby tam została podjęta też decyzja, co zrobić z Łucją, prawda? No bo czy ma zostać w Fatimie, no jakie będzie jej życie, czy do miejsca gdzieś, gdzie jest całkowicie nieznana, to pokazuje, że ma wątpliwości co do objawień, ale jest posłuszna głosowi Kościoła Maria Rosa. I to jest piękne. I zobaczcie, podróż do tego miasta, gdzie był biskup, trwa 3 dni. Ona nie ma zdrowia, Maria Róża. Mimo wszystko, co kawałek muszą odpoczynać. Idą i wracają. Podróż trwa 3 dni, ale ona jest posłuszna Kościołowi. I to też jest piękne.
A jak to, co mówili Hiacynta, Franciszek i Łucja, zostało przyjęte przez ludzi Kościoła? Bo to też jest być może odpowiedź na to, dlaczego dzieciom, a nie księdzu w Fatimie.
Bo ksiądz, ja myślę, że gdyby księdzu się Matka Boża objawiała, to on zawsze będzie próbował jeszcze coś swojego dołożyć, bo będzie starał się być poprawnie teologicznie.
Dołożyć do tego.
Z doświadczenia. <laughs> Ale kiedy mówi dziecko, jeszcze dziecko, które nie umie czytać, dziecko, które nie umie pisać, bo Matka Boża jeszcze każe im się tak i pisać.
Może się uczyć czytać.
Co ciekawe, niedługo Hiacynta i Franciszek umierają, ale Matka Boża Każe mi się uczyć i ten. Hiacynta tak a propos jest bardziej wierna temu przesłaniu Matki Bożej, wiedząc mimo wszystko, że umrze, chodzi do szkoły. Franciszek, zdradzę wam, bardzo lubił wagary. Bardzo lubił wagary, ale w czasie wagarów chodził do kościoła i słuchajcie, to jest, myślę, że nauka dla wielu z nas. Po objawieniach zaczął się remont kościoła w Fatimie. Jeżeli Państwo byliście w tym kościele, to w miejscu, gdzie stoi dzisiaj chrzcielnica, w której dzieci fatimskie były ochrzczone, znajdował się ołtarz i tam była odprawiana msza święta, bo kościół był malowany. I tabernakulum stało jakby na takim słupku, ale pomiędzy tabernakulum a ścianą była niewielka przerwa. I Franciszek wchodził w tą przerwę,
Na Franciszka wystarczyła to niewielka przerwa.
wystarczyła, wchodził w tą tam i trwał na modlitwie przy Jezusie Eucharystycznym. I my nie mamy zapisu, ale możemy się domyślać po świadectwie Łucji i po też opisie zachowania Franciszka, że Franciszek mógł mieć jakby dalsze takie bardzo bliską, na pewno miał bardzo bliską relację już wtedy z Jezusem, bo te doświadczenia jego są naprawdę bardzo mistycznymi doświadczeniami osoby bardzo dojrzałej duchowo i on już duchowo też rozmawiał już z samym Chrystusem. Co ciekawe, warto dodać, bo jest tu też nasz przyjaciel Kamil, zadał takie pytanie, a dlaczego przewodnik dla czwartego wizjonera? Ja mówię, w książce jest wyjaśnione, ale Franciszek miał najtrudniej. Bo słuchajcie, on tylko widział Matkę Bożą. On widział tylko Maryję i sobie wyobraźcie teraz dziecko, które widzi też, słyszy, wie, że coś Maryja mówi, ale zanim się dowiedział, co powiedziała Maryja, to musiało potrwać dosłownie 2-3 dni. I on musiał w takiej cierpliwości czekać. Dalsza rzecz, zobaczcie, on dlaczego musi czekać? Ponieważ dziewczyny musiały ochłonąć, ułożyć wszystko w swoim sercu, żeby przekazać mu to, co powiedziała Matka Boża.
A ta cierpliwość nie była właściwa jego temperamentowi, jeszcze należy dodać, tak.
Nie była ci. Tak, i co ciekawe, kiedy też było pierwsze objawienie, padło takie pytanie, a czy my pójdziemy do nieba? I tylko Franciszek usłyszał takie słowa, że musisz odmówić jeszcze wiele różańców. I wystarczył miesiąc dla tego chłopca, Że kiedy w czerwcu pada to samo pytanie, to Matka Boża odpowiada, tak, pójdziecie do nieba. Miesiąc czasu.
Wspominałeś rzeczywiście o tym, że Franciszek pokonał długą drogę, ale to nie była długa droga w czasie, bo jak Państwo wiedzą, ta dwójka dość szybko została zabrana do nieba, co zresztą Maryja im powiedziała. Natomiast to była droga w gorliwości. On miał do nadrobienia najwięcej. Właśnie te słowa, że on musi jeszcze odmówić wiele różańców, podczas kiedy dziewczęta usłyszały, że pójdą do nieba szybko, no to pokazały, że ten chłopak ma wiele do zrobienia, ale ta gorliwość, z jaką zabrał się za tę pracę domową, tak to nazwijmy, była imponująca. Opisujesz to nie tak, że taki... Wspominając o tym, że obcował duchowo z Jezusem, wspominasz w przypadku Franciszka to, jak pewnego razu wpadł do takiej skalnej szczeliny. Pamiętasz ten fragment? Ja ci przypomnę, on też miał tam wizję, on też miał wizję piekła.
Tak.
W tym fragmencie nawet krzyczał głośno, wołając zresztą i Matkę Bożą, i wołając Łucję i Hiacyntę z takiego przestrachu, bo znowu to zobaczył. To też świadczy o tym, że on się mimo wszystko doczekał i to bardzo szybko, poprzez gorliwą modlitwę, poprzez obcowanie z Jezusem, doczekał się łaski. Jasne, nie mógł rozmawiać z Matką Bożą, nie mógł jej słyszeć, widział ją tylko, ale widział też dużo więcej.
Widział dużo więcej i zaczął rozmawiać z samym Chrystusem, czyli doszedł do tego momentu, do którego prowadzi nas Maryja, czyli doszedł do momentu zbudowania relacji z Jezusem, bo przecież Maryja po to nas prowadzi, nie to, żeby skupić uwagę na sobie, zresztą co powtarzał bardzo wielokrotnie arcybiskup tego miasta, błogosławiony kardynał Stefan Wyszyński, przez Maryję do Jezusa. I to Matka Boża też pragnie, abyśmy doszli przede wszystkim do Niego. I Franciszek pokazuje nam właśnie też jakby ten klucz i to istotę objawienia fatimskiego, czyli dojść do Jezusa.
Wspomniałeś o tym aresztowaniu dzieci, o tym spóźnionym objawieniu, do którego doszło, bo jak matka coś obieca, to wiadomo, że spełni. To może jeszcze, ponieważ to taka dość ciekawa historia, to może jeszcze słowo o tym aresztowaniu dzieci. Jak można dzieci aresztować?
No, to co jest ciekawe, Państwo na pewno wiecie, masoneria, podobnie jak i dzisiaj,
Tak, tak, właśnie.
masoneria rządziła wtedy w Portugalii, jak i dzisiaj, to też a tak a propos, ponad miesiąc temu byłem w Meksyku, zresztą pielgrzymka w Maryjnym Sanktuarium i podszedł do mnie jeden z Meksykanów i się pytał, czy mówi po hiszpańsku, ja mówię, no, że rozumiem i coś tam ten.
Już w maryjnym sanktuarium.
I prosił mnie, bo się pytał, skąd jestem, no bo widział, że jestem biały, no tego co się nie da ukryć i rzeczywiście no odróżniałem się tam od innych. Raz poczułem się inaczej i wiem, co czują z innym kolorem skóry osoby, kiedy przybywają do nas. Więc Mówię, że jestem z Polski i powiedział: bardzo proszę cię, módl się za Meksyk, módl się za Meksyk, w którym rządzi masoneria. Więc to jest relacja człowieka, którego spotkałem. Ale wracając do Fatimy, Matka Boża prosiła, przychodźcie tutaj 13 dnia każdego miesiąca przez 6 kolejnych miesięcy, później wrócę siódmy raz. To też jest bardzo ważne zdanie, które przez wielu jest zapominane przy objawieniach fatimskich, ale oczywiście dzieci są aresztowane, ale Matka Boża spełnia swoją prośbę. Mimo wszystko 13 w Dolinie Cova da Iria przychodzi, ponieważ wszyscy ludzie, którzy byli, nie widzieli Matki Bożej, ale mieli łaskę widzenia obłoku, który otaczał dąb, na którym objawiała się Maryja. I wszyscy ci, którzy zgromadzili się 13 sierpnia w Cova da Iria, w Dolinie, co ciekawe, pokoju, bo tak przetłumaczymy, tak przed objawieniami to miejsce już się nazywało, widzieli, jak liście dębu i gałązki się ugięły 13 lipca, czyli Matka Boża na tym dębie mimo wszystko stanęła i przybyła. I kolejną rzeczą, Matka Boża nie pozostawia dzieci bez spotkania. Jakby dzieci też doświadczają, Państwo może wiecie, tak dla przypomnienia, jak dla dziecka no, dość traumatycznego doświadczenia uwięzienia z największymi kryminalistami, grożenia usmażenia w oleju, doświadczania tego, że już kolejne dziecko jest usmażone, bo były brane na to smażenie, nazwijmy, oddzielnie.
Pokazywano kocioł.
Pokazywano kocioł, tak, więc dzieci, kiedy szło kolejne dziecko, to myślało, że już poprzednik jest już no, po procesie smażenia, prawda? Więc dla dzieci jest to tym bardziej trudne, więc Matka Boża jest też w tej pedagogice swojej taka bardzo delikatna i objawia się 19 sierpnia, za kilka dni, w Valinhos. To jest bardzo blisko miejsca, gdzie pierwszy i trzeci raz i zerowy, bo to też jest ważne, w 1915, ja tak nazywam to zerowym, objawił się anioł, bo anioł się objawił jakby w trzech miejscach i to jest niedaleko Valinhos.
Tak to miejsce jest nazywane, Matka Boża objawiła się. I też była taka, że dziewczyny odczuły, że Matka Boża za moment przyjdzie i poprosiły jednego z tam z chłopców, który był, żeby zawołały właśnie Franciszka, bo on był w wiosce, to jest nie tak mocno daleko, żeby pobiegł po niego. Tam nawet chyba wchodziła, pamiętam dobrze, kwestia pieniędzy.
Dopiero zgodził się pobiec, jak dostał parę groszy od Łucji.
Tak, za pieniądze, tak, dostał, tak,
Tak? Człowiek się nie zmienia tak bardzo na przestrzeni wieków.
otrzymał zapłatę, więc pobiegł, przychodzi Franciszek i Matka Boża mimo wszystko objawia się też i 19 sierpnia, więc tak naprawdę to jest kolejne miejsce objawień i też kolejny czas.
Wspomniałeś o objawieniu się anioła, zresztą niejednokrotnym, prawda, który przygotował dzieci na to przyjście Matki Bożej i chyba na to, żeby się wyzbyły strachu, który mógłby im tak na zdrowy rozum towarzyszyć.
Tak, to też pokazuje, że niebo przygotowuje na wiele sytuacji nas na ziemi, ponieważ nie wiem, czy Państwo wiecie, ale początek objawień sięga roku 1915. Czołową postacią jest tutaj zawsze Łucja, która też zostaje i umiera przecież w 2005 roku, w lutym. Ale ona z innymi dwiema koleżankami właśnie w okolicy Valinho widzą świetlistą postać, która się unosi. I też jak niebo zwraca uwagę na nastawienie serca i tego, jak my się zachowujemy. Ważne jest to, żebyśmy wiele rzeczy rozważali w swoim sercu. Łucja nikomu o tym nie mówi. Dziewczynki rozpowiadają o tym wszystkim. Następuje koniec, rok czasu, 1916, Łucja, dwójka innych dzieci, zresztą krewni, którzy mają objawienia anioła. I zobaczcie, są trzy objawienia. Pierwsze niedaleko Valinho, później zaraz obok domu Łucji przy studni, jakby naszym językiem byśmy powiedzieli to w ogrodzie. I trzecie objawienie znowu na tym samym miejscu i dzieci nic nikomu nie mówią. Nikt o niczym nie wie. Dopiero objawienie Matki Bożej jest aż tak mocne, że dzieci nie potrafią tego już zatrzymać dla siebie, szczególnie miała Hiacynta. No ale się nie dziwię.
Wspomniałeś tę nazwę Pontevedra, a później wspomniałeś o swojej wycieczce do Meksyku i o tym, że spotkałeś chłopca. To może odkryjmy jeszcze tę tajemnicę, nie wszystkim pewnie znaną. Co to był za chłopiec, którego spotkała Łucja?
To jest to, co będziemy świętować za rok 100. rocznicę objawień w Pontevedra, gdzie Łucja jest w zakonie, jest młodą siostrą zakonną, która przygotowuje się tak naprawdę do życia zakonnego i w pewnym momencie, kiedy wyrzuca śmieci, spotyka małego chłopca. Próbuje go nauczyć modlitwy Zdrowaś Mario. Nie idzie mu to, nie idzie, totalnie mu nie idzie.
Nie idzie.
Więc nauczyła go takiej krótkiej modlitwy: naucz mnie, Maryjo, kochać Jezusa. Coś takiego, nie? Za jakiś czas, w grudniu, spotyka ponownie tego chłopca i w międzyczasie spotyka tego chłopca i zadaje mu pytanie, czy odmawia tę modlitwę. A ten chłopiec zadaje jej pytanie, a czy ty wypełniłaś prośbę mojej mamy? I dosłownie wieczorem następuje objawienie, gdzie Maryja objawia się z niepokalanym sercem otoczonym koroną cierniową, bo tą figurę, którą my znamy, taką Matki Bożej Fatimskiej ze złożonymi rękami, to Matka Boża tylko raz tak się objawiła w maju. A później przez kolejne objawia się ze swoim niepokalanym sercem. I wtedy mówi, właśnie padają te ważne słowa: Bóg pragnie, aby było nabożeństwo do mego niepokalanego serca. Ale przy Maryi jest właśnie ów ten sam chłopiec, którego ona próbowała nauczyć. A myślę, że Pan Jezus miał wtedy wielką uciechę, bo musiał się dobrze bawić i weselić i śmiać z Łucji, która go nie rozpoznała, a w tym momencie rozpoznała właśnie w tym chłopcu dzieciątko Jezus. Więc widzimy to, że rzeczywiście jak ważne jest też właśnie nabożeństwo do pierwszych sobót miesiąca, o co prosi Maryja. I to też jest istota, jakby kluczowy punkt też tematu, który jest dzisiejszy, a mianowicie, żeby akt oddania świata i Rosji niepokalanemu sercu Matki Bożej rzeczywiście miał taką mocną, trwałą siłę, to musimy go wspomóc właśnie nabożeństwem do niepokalanego serca Matki Bożej.
Na objawienia fatimskie zareagowała Portugalia najpierw, to jasne, oczywiste, zresztą cud słońca, już 80 tysięcy ludzi się jeszcze coś oglądało. Natomiast zareagowała także szybko Polska. W jaki sposób?
Oczywiście Polska jest drugim krajem, który oddaje się niepokalanemu sercu Matki Bożej i bezpośrednio po II wojnie światowej w 1946 roku Polska dokonuje oddania akcie się niepokalanemu sercu Matki Bożej. Akt jeszcze wtedy wypowiada sługa Boży kardynał August Hlond, więc też to pokazuje, że kiedy spojrzymy na historię Polski, To widzimy, że ten akt oddania Niepokalanemu Sercu Matki Bożej, mimo że w Polsce przecież panuje komunizm, prawda? My duchowo zostaliśmy zniszczeni jak najmniej. Ja zawsze porównuję Czechy, czy wtedy Czechosłowację. Słowacja bardziej się jakoś obroniła, ale Czechy przecież dzisiaj są najbardziej zlaicyzowanym krajem Europy. Zobaczcie, my nie potrafimy docenić też tego, nawet tego gestu, że naprawdę Matka Boża ochroniła nasz kraj właśnie dzięki, uważam też dzięki temu aktowi oddania Niepokalanemu Sercu. Później zresztą, który akt został też jakby ponowiony w roku 1966 przez kardynała Stefana Wyszyńskiego w milenijnym akcie oddania, prawda? Ale my co rusz, zobaczcie, w narodzie polskim akt oddania ponawiamy. I teraz może stawiam taką tezę, która mi przyszła w tym momencie, kiedy w Polsce w tym momencie jest bardzo mocno zagrożone też życie, bo jesteśmy akurat po wczorajszych głosowaniach, prawda? Jakże dramatycznych, w godzinie miłosierdzia, w piątek tygodnia miłosierdzia, może potrzeba, żebyśmy znowu przypomnieli i oddali się Niepokalanemu Sercu Matki Bożej, żebyśmy całym narodem w kolegialności, wszyscy biskupi, wszystkie parafie, tak jak było to uczynione w 66, bo nie wiem, czy Państwo, część widzę, że pamięta, część może wiedzieć, przecież to nie był akt, który był wypowiedziany tylko przez prymasa tysiąclecia. To był akt, który był wypowiedziany przez każdego proboszcza w parafii. Państwo, nie wiem, czy wiecie, że jest takie miejsce na Jasnej Górze. Trochę może zmieniamy temat, ale to jest bardzo ważne. Warto tam zajrzeć. Jest, dokładnie to jest na ulicy Ojca Augustyna Godlewskiego, w tych, jak są te sklepiki, jest takie miejsce, gdzie zgromadzone są wszystkie kroniki wtedy z parafii, które były w 66 roku, które przywiozły potwierdzenie aktu oddania w ogóle Matce Bożej Królowej Polski. Ja powiem szczerze, że wielokrotnie wcześniej zachodziłem tam i oglądałem w swojej rodzinnej parafii przepięknie wykonaną właśnie księgę, oprawioną w materiał, który jest tkany na kurpiach, oklejony wycinankami kurpiowskimi, pięknie wyhaftowany. Zobaczcie, jak Polska wtedy poważnie w 66 roku do tego aktu podeszła, na pewno w 46 również. Może to pokazuje, że to jest nasz ratunek. Zresztą, co też pokazał akt Który został dokonany 40 lat temu przez świętego Jana Pawła II, a który został spełniony przez niebo, ale też i inne akty oddania Niepokalanemu Sercu Matki Bożej.
Zapytam jeszcze, i to pytanie też dość często się pojawia, dlaczego tak długo trzeba było czekać na tę trzecią tajemnicę, żeby poznać ją, żeby została odkryta?
Bo ja myślę, że kiedy papieże poszczególni od Piusa XII, bardzo fatimskiego, później Jana XXIII, Pawła VI, Jana Pawła II, który przeczytał sobie, proszę wyobrazić, jaka musiała być jego reakcja. On trzecią tajemnicę fatimską, wiecie, w którym momencie czyta? Po zamachu jeszcze w klinice Gemelli, kiedy wie, że 13 maja jest Dzień Matki Bożej Fatimskiej i czyta, ja myślę, że było to dla niego ogromnym szokiem i on widzi swoją osobę, bo przecież nigdy w historii nie padły strzały wobec osoby w bieli. Był zamknięty w Watykanie w czasie II wojny światowej, wcześniej Pius IX, przecież sam ogłosił się więźniem Watykanu jako znak protestu tego procesu rozbierania państwa kościelnego, ale nigdy strzały wobec biskupa w bieli nie padają. I jaki musiał być jeszcze jego większy szok, kiedy biskup w bieli w wizji fatimskiej ginie, a jego życie zostało ocalone i on wie, że ma wielkie zadanie do wykonania. On to jest też człowiek, który potrafi odczytać znaki czasu. To pokazuje też jego wielką świętość. My dzisiaj może zapominamy gdzieś o Janie Pawle II, ale to pokazuje, jak to był człowiek wielki, który żył w obecności Boga nieustannie i który pokazuje nam, że jak my możemy, jak człowiek, kiedy wejdzie we współpracę z Bogiem, może dokonać wielkich rzeczy. I co robi Jan Paweł II? Zobaczcie, akt oddania jest dopiero 3 lata, no niecałe 3 lata po zamachu, prawda? Ale w roku 88, nie, przepraszam, tak, czwartym jedzie do Fatimy. Kolejne zdarzenie jest. W Fatimie jest drugi zamach na Jana Pawła II. On w bazylice jest przecież godzony nożem, ukrywa ranę, prawda? Bo jest godzony nożem rok po czasie, kiedy w Fatimie kulę umieszcza, jakby oddaje do sanktuarium, I przygotowuje proces oddania świata Niepokalanemu Sercu. I to nie jest tak, że on sam, tak jak poprzedni papieże. Dlaczego ten proces jest tak długi, że trzeba czekać do 84 roku, czyli prawie 3 lata? Bo ma być kolegialność. Matka Boża żąda kolegialności, czyli wszyscy biskupi świata mają oddać świat Rosji i Niepokalanemu Sercu Matki Bożej, świat i Rosję. I rzeczywiście biskupi w kolegialności w swoich diecezjach, on na placu Świętego Piotra, przed figurą Matki Bożej z Fatimy, dokonuje tego aktu. I słuchajcie, ktoś powie, no i co? I zaczyna się zmieniać bieg historii świata. Tak jak po pierwszym oddaniu przez Piusa XII w czasie II wojny światowej, kiedy przyjrzyjcie się Państwo, kiedy papież oddaje świat Niepokalanemu Sercu Matki Bożej, armia niemiecka, armia jakby trzech krajów, które są ze sobą zjednoczone, czyli Japonii, Niemiec i Włoch, automatycznie zaczynają przegrywać wszystkie bitwy. Niemcy zaczynają wojnę przegrywać. I kiedy to się dokonuje? Przyjrzyjcie się uważnie, bo nie mamy na to za bardzo czasu, ale tym wszystkim przegranym bitwom, one są zawsze w święto Matki Bożej. Jest to 8 września, 8 grudnia, rocznica objawień w Fatimie, 12 wrzesień, Dzień Matki Bożej, imienia Matki Bożej. Są to albo 8 maja, my znamy to świętego Stanisława Kostki, biskupa, więc jak to? No nie bardzo, bo na świecie wszyscy wtedy wspominają, akurat 11 na świecie wspominają świętego Stanisława wszyscy, a 8 maja na całym świecie jest wspomniane święty Michał Archanioł, jego pierwsze objawienie w Gargano. Zresztą, o czym się mówi, że to święty Michał objawił się jako anioł pokoju, bo on jest patronem Portugalii, a anioł pokoju mówi, że jest patronem Portugalii, więc ta postać nam się jakoś bardzo mocno łączy. Więc widzimy tą wielką ofensywę Matki Bożej, gdzie ten orędzie jest niewypełnione w pełni, ta prośba Matki Bożej. Kiedy Jan Paweł II oddaje świat, to nie wiem, czy wiecie, że zaraz za niedługo jakby Rosja zostaje samorozbrojeniona, ponieważ w Siewiernoje na morzu 90% Rosjanie tracą swoich materiałów wybuchowych.
które nie wiadomo czemu wybuchają, prawda? Ginie bardzo dużo osób armii rosyjskiej od tego wybuchu. To jest fakt. I zaczyna się
To nie był niczyj atak, to była autoeksplozja tak naprawdę.
autoeksplozja. To było po prostu autoeksplozja, więc to jest zaskakujące, że Rosja w ciągu jednego dnia traci ogromną siłę, kiedy planuje atak również, ogromną swoją siłę właśnie na zaatakowanie świata. I kiedy przyjrzymy się...
To był za dzień, przepraszam?
Słucham?
Kiedy to było dokładnie?
To jest, bodaj, że to się dokonuje w maju tego roku.
To był 13 maj.
Tak, to jest dokładnie 13 maja. Niektórzy później mówią, że to jest 18 mógł być, ale też znalazłem taką datę, że był to 13 maj, ale według kalendarza, jakby, który obowiązywał w Rosji wtedy, nie? Bo oczywiście...
Źródła ze wschodu nie potwierdzają tych wydarzeń.
Tak, właśnie, oni nie potwierdzili tego, oni tego nie potwierdzili, więc ale widzimy i później kolejne procesy, które się odbywają. Zobaczcie, przecież Europa stała się wolna bez żadnego strzału. Zobaczcie, Rosja od komunizmu została uwolniona praktycznie bez żadnego strzału. Przecież pierestrojka, która wybucha, to właśnie rozpoczyna ten moment. Od tego momentu następuje też pierestrojka i Michail Gorbaczow.